Siemanko wszystkim, witajcie w kolejnym odcinku na kanale z serii CyberProTip. Dzisiaj pokażę Wam, jak można efektywniej wykorzystać czas między C W L-kami do tego, żeby przyspieszyć sobie jeszcze po prostu upgrade herosów. Dlaczego to jest takie ważne? To na pewno Wy sami nawet odczuliście i wiecie doskonale, jak jest ciężko, jeżeli chodzi o szybkie po prostu rozwijanie herosów, zwłaszcza w tym okresie pomiędzy C W L-kami, tak żeby być gotowym właśnie na to co, comiesięczne, te co, comiesięczne wojny. W każdym razie ważne jest to, żeby szybko progresować, no bo dobrze wiecie, że mamy pięciu herosów, oni się potem na tych wysokich levelach dość długo robią, no bo teraz jak sobie na przykład, nie wiem, wezmę, dajmy na to czempionkę, no to ona się będzie robiła siedem dni, więc to jest cały tydzień, to jest mega dużo czasu, ale można to sobie fajnie skrócić. W jaki sposób? Ano taki, że możemy wykorzystać do tego bitwy rankingowe. Jak tutaj widzicie, każda bitwa, czy tam każda, każdy turniej, bo tak to się ładnie nazywa, trwa teraz cały tydzień i my, zapisując się w weekend na taki, na taki turniej, startujemy sobie w poniedziałek z rana od godziny szóstej, o ile się nie mylę, no i do niedzieli wieczora, tak, czy do następnego poniedziałku mamy czas, żeby oddać ataki. W przypadku akurat mojej ligi jest to osiemnaście ataków na cały turniej, czyli tak naprawdę na cały tydzień, bo tak to trzeba liczyć. Wyjątkiem jest tutaj legenda, wiadomo, bo tam są bitwy dzienne, nie turniejowe, czyli jakby tygodniowe, ale to się rządzi swoimi prawami. My skupiamy się głównie na tym tygodniowym turnieju, bo tutaj można to ładnie wykorzystać. I teraz w jaki sposób można to zrobić? Ano, nigdzie nie jest powiedziane, w ile czasu my tak naprawdę te ataki mamy oddać, bo nie mamy ograniczenia, więc równie dobrze możemy zaraz po starcie, o tej przysłowiowej szóstej rano w poniedziałek, oddać z marszu wszystkie osiemnaście ataków i mieć tydzień po prostu spokoju, laba, ręce rozłożone, leżymy brzuchem do góry i nas nic nie interesuje. I to właśnie można wykorzystać, bo teraz pomyślcie sobie w ten sposób. Oddajemy wszystkie osiemnaście ataków jednocześnie, po sobie, wiadomo. W każdym razie w bardzo krótkim odstępie czasu, jakby z buta, z marszu od razu. No i najlepiej to właśnie zrobić w poniedziałek. Już nie każę wam tego robić od razu rano, no bo wiadomo, praca, szkoła, każdy tam ma różne takie rzeczy, ale najlepiej to po prostu zrobić w poniedziałek, bo dzięki temu zyskujemy sześć do sześć i pół dnia na to, żeby ponownie, wiadomo, ten turniej wystartował, żeby mieć ponowne ataki. No i teraz tak, jeżeli taki heros na moim poziomie T H siedemnaście, już dosyć, dosyć wysokim, bo tu mam cztery na czterdziestym trzecim czempionkę i mogę ulepszyć na czterdziesty czwarty i ona się robi siedem dni, bez żadnych przyspieszaczy, ulepszaczy i tak dalej, no to w te sześć i pół dnia zostaje nam tylko i wyłącznie pół dnia czasu, dwanaście godzin, a to przecież możemy sobie skrócić albo za pomocą potki na budowniczych, albo za pomocą nawet gemów, albo za pomocą, też co ważne, takiego ucznia budowniczego, jak widzicie, Apprentice Buildera, tak? Który na maksymalnym poziomie jest nam w stanie uciąć dwanaście godzin. Ten akurat jest nam w stanie uciąć pięć godzin w ciągu jednej godziny, więc wtedy by nam zostało tylko pięć godzin, więc nawet byśmy w stanie byli poczekać te pięć godzin, tak? Akurat sobie tak to ustawiając, żeby na przykład rano się kończył update, a my sobie wtedy po południu jesteśmy w stanie zacząć. I tak dosłownie jesteśmy w stanie zrobić z każdym jednym herosem, gdzie tak naprawdę ten mm, przestrzał, czyli ten pozostały jakby czas pomiędzy rozpoczęciem turnieju a czasem upgrade'u do kolejnego levela, no to zostanie w maksymalnie w okolicach dwunastu godzin. Tak? No ewentualnie do jednego dnia, jeżeli ktoś tam się spóźni lub zacznie no późno w ten poniedziałek, tak? Natomiast mimo wszystko uważam, że jest to genialna wręcz opcja do tego, żeby właśnie w taki sposób sobie tych herosów jeszcze dodatkowo wzmacniać, bo wtedy nie będzie takiej wymówki, że a, ja muszę sobie tych herosów zostawić, no bo są rankedy, a nie wiem kiedy zaatakuję, no jednak dobrze by było atakować w, w rankedach mając y, tych herosów, tak? No bo jak to tak atakować bez herosów, to tak samo jak na C W L, no atakować bez herosów to trochę mm, takie samobójstwo można wręcz powiedzieć. W każdym razie, do czego zmierzam? No właśnie do tego, że lepiej jest oddać szybciej wszystkie ataki, wrzucić sobie od razu upgrade, poczekać ten tydzień, bo i tak już więcej rankedowych bitew nie rozegramy. W międzyczasie się właśnie zrobi heros, zaczyna się turniej, oddajemy ataki, znowu wrzucamy herosa. Bo C W y, aktualnie teraz, no to oczywiście zależy od klanu, ale jednak większość klanów dzisiaj na C W podchodzi tak, że nie skupia się stricte na tym, żeby robić W W S-a, wygrywać wojnę za wojną i tam podbijać warlogiem rankingi, bo nie o to chodzi, ale po prostu wykorzystuje to do zarobku po prostu rud, więc no, większość klanów zawsze podchodziła do tego luźno, na zasadzie czy masz herosów, czy nie, ważne, że idziesz, oddasz ataki, zarób te rudy, bo to jest ważne, żeby rozwijać hero equipment. Dlatego myślę, że tu nikt wam nie będzie robił przeszkód w ciągu tygodnia, jeżeli tych herosów nie będziecie mieć, a jednak ważne, żebyście mieli dosyć szybko rozwinięte na właśnie C W L, bo to tam najbardziej będą potrzebne. Dlatego tutaj taka moja propozycja, taka moja porada, ten właśnie protip wspomniany, żeby wykorzystać to w taki, a nie inny sposób, co uważam za bardziej efektywne na pewno w dłuższym okresie czasu i pewnie sami zauważycie, zwłaszcza że można farmić do woli Że wyfarmiając sobie surowca na przykład w weekend, jesteśmy w stanie sobie już wstawić mm, wtedy w poniedziałek po atakach rankingowych jednego herosa, szybko dofarmić, wstawić drugiego, trzeciego, czwartego, czy nawet piątego. Jesteśmy w stanie to zrobić naprawdę w ciągu jednego dnia. Małe posiedzenie, nie wiem, kwestia godziny, dwóch i mamy to. Więc no, dlaczego by z tego nie korzystać? Po prostu. I tyle. Myślę, że nie ma co się dalej nad tym rozwodzić. Nie będę tego przeciągał na siłę. Szybka porada, wytłumaczyłem co i jak. Kto chce, to zastosuje, bierzcie jak swoje. Mam nadzieję, że skorzystacie i wyjdziecie na tym na plus. Dajcie znać, co o tym sądzicie. Sekcja komentarzy jest dla Was. Czekam właśnie na Wasze opinie. Może ktoś ma jeszcze jakiś inny, fajniejszy sposób na to. Chętnie niech się podzieli. Przedyskutujemy to wspólnie razem. Tymczasem ja się z Wami żegnam. Dzięki wielkie jeszcze raz za oglądanie i za uwagę. Widzimy się w kolejnych materiałach na moim kanale. Trzymajcie się, pozdrawiam i na razie.